Dzień dobry. Grzyby w lesie widać gołym okiem, ale to co najważniejsze znajduje się właśnie pod ziemią. W rolnictwie to właśnie ta podziemna część ma kluczowe znaczenie, a dzisiaj pokażemy Wam, jak ją wykorzystać, stosując nowy produkt z grupy Azoty. Dziś nie ja będę prowadził odcinek, pozdrawiam Was serdecznie z urlopu, głos oddaję Pawłowi i pani Karolinie.
Jestem już na polu z panią Karoliną. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ale zanim przejdziemy do naszego głównego tematu, to chcę tylko nadmienić, że strasznie ci, Kamilu, zazdroszczę, bo chodzisz sobie w cieniu, na urlopie, zbierasz grzyby, a my tu mamy ze czterdzieści stopni co najmniej na tym polu. Jedyna nasza przewaga to, że tylko ja mam miliony grzybów w rękach i o tym dzisiaj porozmawiamy.
Dokładnie. Pan Kamil miał jednego, a my mamy miliony grzybów.
Co najmniej milion.
Tak.
Pani Karolino, co to jest SłomaActive? Do czego służy i jak to wykorzystać?
Jest to taki mikrobiologiczny produkt nawozowy. Żeby może lepiej, panie Pawle, zobrazować, po co nam w ogóle ten produkt jest, to możemy sobie wyobrazić, że słoma to jest taki wielki magazyn składników pokarmowych, ale jest jeden mały szkopuł. Ten magazyn jest zamknięty na kłódkę. W związku z tym te składniki, które są w słomie, roślina nie będzie w stanie przyswoić. Ale naprzeciw wychodzą tutaj nam pożyteczne mikroorganizmy, które są w stanie tą kłódkę otworzyć i uwolnić składniki pokarmowe. Oczywiście pojawia się pytanie, co jeśli tej kłódki nie otworzymy, tak? E, wtedy ta słoma może zalegać przez dłuższy czas. A im dłużej zalega, tym bardziej może stać się siedliskiem różnych patogenów, które bytują w glebie, między innymi grzybów, które wywołują fusariozę. Ponadto, tak jak wspominałam, te składniki pokarmowe takie jak azot, fosfor czy potas finalnie nadal zostaną uwięzione, więc rośliny nie będą miały do niej dostępu, do tych składników.
Czyli tak naprawdę stosując SłomaActive na pole, pomagamy uwolnić składniki pokarmowe z, z, ze słomy, tak?
Tak. Dokładnie. Mo- można by powiedzieć, że tak, tak, ten produkt to przede wszystkim mikroorganizmy.
Przyspieszamy mineralizację?
Możemy powiedzieć, że mikroorganizmy to jest taki fundament żyznej gleby. I mogłabym je porównać, te mikroorganizmy, do takich ukrytych, niewidocznych pracowników, którzy pracują właśnie, aby gleba była pełna życia. I można powiedzieć, że te, ci pracownicy są bardzo wydajni, ponieważ oni pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę, zarówno w dzień, jak i w nocy, żeby rzeczywiście uwolnić to, co jest najistotniejsze. I za co właśnie te mikroorganizmy odpowiadają? Właśnie za rozkład resztek pożniwnych, za mineralizację, czyli uwolnienie tych składników, o których mówiłam wcześniej, ale również za tworzenie próchnicy, czy właśnie ochronę przed różnymi patogenami, które wywołują różne choroby. I właśnie SłomaActive możemy powiedzieć, że jest takim kluczem do tej kłódki, o której wspominałam na samym początku.
No dobrze, ale idąc do sklepu, takich produktów jest wiele. Czym się SłomaActive wyróżnia na tle innych? Bo ja rozumiem, że jest jedyny w swoim rodzaju. Ja już o tym wiem, ale nasi widzowie jeszcze nie wiedzą. Czym się różni ten od tych wielu innych, które są na rynku?
Zgadza się, Panie Pawle, są różne produkty konkurencji, ale tutaj mamy unikalny skład. Jaka jest różnica? Przede wszystkim głównie takie produkty, które są na rynku, mają bacillusy, czyli bakterie. Natomiast my tutaj połączyliśmy dwie grupy mikroorganizmów, czyli w tym składzie mamy zarówno trichodermę, czyli grzyby strzępkowe, które sobie świetnie radzą w okresach suszy, a drugą grupę właśnie stanowią bakterie z rodzaju Bacillus, które mają wysoką aktywność w warunkach wilgotnych. W związku z tym ten produkt y, może się sprawdzić niezależnie w jakich warunkach będzie wprowadzony, czy y, jest susza, czy właśnie warunki wilgotne. Ponadto ten produkt jest bardzo wysoce wydajny. Ze względu właśnie na połączenie tych dwóch grup mikroorganizmów, to możemy porównać rozkład słomy do takiej pracy na placu budowy, czyli jest potrzebna cała ekipa. I możemy powiedzieć, że trichoderma to jest taki ciężki sprzęt, to znaczy on rozcina ta trichoderma, te grzyby, tak, dokładnie, rozcinają te najtwardsze elementy słomy, bo właśnie trichoderma specjalizuje się w rozkładzie ligniny, czyli najtwardsze elementy rośliny.
Te grzyby.
Natomiast bacillusy, ja bym ich porównała te bakterie do takiej ekipy wykończeniowej, czyli one wchodzą już i powiedzmy kończą tą robotę, którą wykonały grzyby strzępkowe.
No dobrze. Proszę mi powiedzieć w takim razie, w jaki sposób rolnik powinien to zastosować? Jaka dawka na hektar?
Mhm.
Z czym łączymy? Czy z wodą, czy z azotem? I to, to kolejne pytanie, ja tak już wybiegnę do przodu. No bo jedni stosują azot na mineralizację resztek pożywnych.
Mhm.
Jeszcze inni stosują wapno. Zalecany jest szereg różnych środków na mineralizację. Jak to uporządkować? Co, kiedy, co z czym łączyć i w jakiej kolejności?
Czyli e, świetną korzyścią tego produktu i przewagą jest przede wszystkim to, że mamy potwierdzoną kompatybilność z R S M-em. Dlaczego to jest takie ważne? Też o tym pokrótce powiem. Ponieważ e, słoma e, ma wysoki stosunek węgla do azotu, czyli ma dużo węgla, mało azotu i słoma wyciąga ten azot z gleby podczas swojego rozkładu.
Mhm.
Dlatego to połączenie mikroorganizmów z R S M-em jest bardzo korzystnym rozwiązaniem, z tego względu, że właśnie R S M będzie źródłem tego azotu dla tych mikroorganizmów. Możemy powiedzieć, że R S M będzie takim paliwem dla tych mikroorganizmów i w związku z tym te mikroorganizmy nie będą musiały wyciągać tego azotu z gleby.
To ja od razu przerwę.
Tak.
Czy jeżeli ten R S M będzie paliwem dla tych mikroorganizmów, to my czy tego azotu musimy dać więcej, niż gdybyśmy stosowali na samą słomę?
Nie, możemy dać standardową dawkę, czyli te trzydzieści kilogramów czystego azotu. I następnie możemy dodać produkt SłomaActive w dawce jeden litr na hektar.
Jeden litr na hektar.
Tak, dokładnie.
Czyli nie musimy zwiększać dawki azotu, łączymy i to wtedy mamy podwójne działanie.
Nie, nie. Tak, Do, dokładnie.
Dobrze, a co z P H gleby? Jeżeli mamy świeżą dzierżawę i na przykład wiemy, że to P H może wynosić cztery, co wtedy?
Czyli większość mikro, mikroorganizmów, które właśnie bytuje w glebie, najlepiej, największą aktywność wykazują w takim e, środowisku, gdzie gleba jest lekko kwaśna lub obojętna. W związku z tym, jeżeli gleba jest zbyt zakwaszona, warto wykonać wcześniej wapnowanie.
Czyli jeżeli mamy kwaśną glebę, to jedziemy z wapnem i nie bawimy się w azot, w inne rzeczy, a przy uregulowanym odczynie stosujemy azot na mineralizację i wspomagamy go produktem SłomaActive na ten rozkład.
Tak, dokładnie. Tak. Dokładnie. Tak.
Dobrze, a jeżeli komuś zostanie bańka tego produktu, jak go przechować przez zimę? Czy on jest narażony na przemarzanie, na wysokie temperatury, na słonecznienie? W jaki sposób zaopiekować się? Bo ja rozumiem, że te bakterie żyją tu w środku.
Żyją dokładnie. I jeżeli mają niezbyt korzystne warunki, tworzą właśnie formy przetrwalnikowe, czyli w pewien sposób możemy to porównać, że zostają uśpione. Najlepsza, najoptymalniejsza temperatura to jest dwadzieścia trzydzieści stopni, wtedy one się najszybciej namnażają i najefektywniej rozkładają resztki pożniwne. Natomiast w gorszych warunkach, czyli niższa temperatura, powoduje to, że one po prostu przechodzą w taki stan uśpienia.
Czyli na polu najlepiej dwadzieścia trzydzieści stopni, a do przechowywania również dwadzieścia stopni jest optymalne, czy lepiej jakieś chłodniejsze?
Tak.
One się tu mogą namnażać bez problemu, nie pęknie ta bańka?
Powiem tak, naj, najoptymalniejsza temperatura przechowywania to jest maks trzydzieści stopni.
Aha, czyli możemy trzymać trzydzieści stopni, nie boimy się śmiało, w garażu w takim razie może stać, rozumiem, że one pójdą spać, jak będzie chłodno.
Tak, tak.
Czy coś jeszcze powinniśmy wiedzieć o tym produkcie? Coś, co go wyróżnia na tle innych.
Przede wszystkim to, że ma wysoką wydajność, czyli ta dawka jeden litr na hektar, to jest też bardzo dużą przewagą. Łącznie to, że to jest produkt właśnie płynny, czyli jest gotowy do użycia. Tutaj nie musimy się martwić o jakieś rozpuszczanie, po prostu on jest już gotowy do użycia.
Mamy też w ofercie w grupie Azoty kwasy humusowe.
Mhm.
Czy możemy zastosować razem? Bo być może znajdą się rolnicy, którzy będą chcieli zastosować kwasy humusowe z takim produktem. Czy one wzajemnie się będą uzupełniać, czy wręcz przeciwnie? Warto łączyć, czy niekoniecznie?
Warto łączyć. Uważam, że to jest też świetne uzupełnienie, ponieważ takie kwasy humusowe, panie Pawle, mogą być dobrym siedliskiem właśnie dla mikroorganizmu, czyli mogą stwarzać właśnie taką dobrą mikrobiotę środowiskową dla tych mikroorganizmów, które są w tym produkcie.
Czyli tak już na koniec, żeby podsumować. Stos- jeżeli zastosujemy litr na hektar SłomaActive, to oprócz tego, że pozbędziemy się Problemu słomy.
Tak.
Ja wiem, że słoma nie jest problemem i zaraz Kamil jakby był obok, to by powiedział, że to jest samo dobro.
Tak, to jest bardzo cenny nawóz, panie Pawle.
Tak, ale chodzi mi o to, że jeżeli tej słomy miejscami będzie za dużo, to ona stwarza problemy dla wschodu roślin, ona wtedy w tym miejscu bardziej okrada, nazwijmy to, roślinę następczą z azotu, czyli to wspomoże ten rozkład.
Tak. Tak, łącznie z tym, że zabezpieczy przed różnymi patogenami.
Po drugie, właśnie to chciałem powiedzieć, czyli te bakterie, choroby grzybowe nie będą miały jak przetrwać, bo nie będą miały na czym przetrwać,
W pewien sposób tak, te mikroorganizmy rywalizują o właśnie miejsce i pokarm z tymi patogenami, które są w glebie. W związku z tym w pewien sposób zabezpieczamy rośliny i te uprawy następcze przed różnymi patogenami.
a dodatkowo uwalniamy składniki pokarmowe ze słomy, czyli,
Dokładnie. Plus, plus jeszcze poza tymi składnikami typowymi azot, fosfor, potas zwiększa się zawartość próchnicy, e, zwiększa się też zdolność do zatrzymywania wody. W związku z tym e, pewna oszczędność może się pojawić, jeżeli chodzi o nawożenie wiosenne, ponieważ tych składników będzie uwolnione więcej w tej glebie. E, I dodatkowo jest to rzeczywiście zastosowanie tego produktu, to jest taki mocny start dla tych opraw ozimych.
czyli tak naprawdę pracujemy nad żyznością gleby.
Dokładnie, więc możemy podsumować, że produkt SłomaActive to jest taki klucz do właśnie zdrowej, żyznej i plonującej gleby.
No to na sam koniec jeszcze tylko proszę nam powiedzieć, gdzie możemy kupić ten produkt, no bo to jest bardzo ważne.
Panie Pawle, produkt jest dostępny u naszych autoryzowanych dystrybutorów, między innymi jest w ofercie Agrochemu Puławy.
Zapraszamy w takim razie do zakupu. No i piszcie w komentarzach, czy stosujecie tego typu preparaty u siebie na polu. To, że nie stosowaliście SłomaActive, to wiem, bo to jest nowość, zupełna nowość na rynku.
Nowość, dokładnie.
Ale czy macie doświadczenia, czy stosujecie kwasy humusowe, czy stosujecie sam azot, a może właśnie wapno, no i jaka jest wasza opinia. Bardzo dziękuję za rozmowę, a tobie, Kamilu, życzymy udanego urlopu i wracaj, bo tu jednak ciepło.
Ja też bardzo dziękuję. Dokładnie.
To jest ten cichy pracownik, o którym była mowa. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.